Witajcie w drugim odcinku The Cheetah, pranki i bugi. W tym odcinku zademonstruję wam pranka z gigantycznym drzewem. Wystarczy, że są dwie osoby. Odpalacie teleportację, musicie być czempionem. Odpalacie teleportację w środku drzewa. Czekacie, aż się ona uaktywni. Jak się ona uaktywni, stoicie przy drzewie i blokujecie. Teraz tylko starczy, żeby się teleportował. Jak się teleportował, to widzicie ten odcinek, a jak się nie teleportował, to go nie widzicie. Czekamy chwilę. USE teleport. Użyj teleportu. O, i wtedy on zostanie w tym drzewie i nigdy z niego nie wyjdzie. To jest najlepszy prank na świecie. O, i widzisz? <laughs> It's a prank. Haha. Wiecie? I tak się prankuje w tej grze. Prank pod tytułem Teleportacja w drzewie. I już nigdy stąd nie wyjdzie. Lol. <laughs> Dobra, to koniec w tym odcinku. Na razie. Subskrybujcie, lajkujcie.